Cześć! dziesięć lat temu zdarzyło się coś, co na zawsze zmieniło bieg historii. Edward Snowden ujawnił szereg tajnych dokumentów amerykańskiej National Security Agency, z których wynikało, że jesteśmy szpiegowani na niewyobrażalną wręcz skalę. Szybko nazwano je Snowden Revelations, co brzmi trochę jak nieopublikowana część Matrixa. Znajdowały się w nich głównie banały, różnie technikalia, raporty czy prezentacje, które pewnie mogły być mailami. Pokazywało to N S A z jednej strony jak po prostu zwykłą firmę, jednak, co już teoretycznie nie zdarza się w każdej pierwszej lepszej korporacji, były też tam sekretne nakazy sądowe, informacje o zbieraniu danych o obywatelach przez firmy telekomunikacyjne, czy doniesienia o tym, że cały świat jest podsłuchiwany. Wcześniej inżynierowie nie sądzili, że inwigilacja na tak szeroką skalę jest w ogóle możliwa z ekonomicznego i technicznego punktu widzenia. Szybko zostali wyprowadzeni z błędu. Snowden przekazał tę wiedzę dziennikarzom, aby ludzkość dowiedziała się o tym i być może nawet coś z tym zrobiła. Ale każda podjęta decyzja ma swoje konsekwencje. Przez amerykańskie służby został szybko okrzyknięty zdrajcą i szpiegiem, a jego paszport anulowano. Uciekł więc do Moskwy, gdzie uzyskał polityczny azyl, a z czasem został rosyjskim obywatelem. Zawsze jednak podkreślał, że został sygnalistą z powodów etycznych, aby świat dowiedział się, co tak właściwie robią służby. Cóż, z obecnej perspektywy jego aktualne życie nie wygląda zbyt kolorowo, ale dziś nie o tym. Nie będę się skupiał na ocenie jego motywów czy też moralności. Zajmę się moim zdaniem zdecydowanie ciekawszym tematem. Co się zmieniło i czego tak właściwie przez te dziesięć lat się nauczyliśmy? Zapraszam. Aby osadzić nas w kontekście, zacznijmy od Prisma. To kryptonim, bo jak się dowiedzieliśmy, wszystko w N S A ma swoje kryptonimy, programu służącego do centralnego pozyskiwania informacji z różnych amerykańskich firm odpowiedzialnych za komunikację. Microsoftu, Facebooka, Google'a, Apple'a i wielu, wielu innych. Służby mogły za jego pomocą zgłaszać konieczność udostępniania danych, które pasowały do wydanego przez sąd nakazu. Co oczywiście znacznie upraszczało cały proces. Klikasz i masz. No i to tak samo w sobie nie było chyba jeszcze jakimś wielkim zaskoczeniem. Co jednak wywołało już szerokie oburzenie, to fakt, że z dokumentów Snowdena wynikało, że ilość zbieranych w ten sposób danych jest wręcz astronomiczna. I nie dotyczy jedynie wskazanych jednostek, a praktycznie wszystkich obywateli i nie tylko. A nakazy? Jakie nakazy? Agenci mieli mieć dostęp do wiadomości, rozmów głosowych i wideo, czatów czy przesyłanych plików, dokumentów i informacji zebranych w mediach społecznościowych. No i tego, kto z kim rozmawia. Oczywiście politycy przekonywali, że nakazy, procedury i że to nie tak jak myślisz, kotku, ale mleko się wylało. Od tej pory użytkownicy internetu, przynajmniej niektórzy, stali się zdecydowanie bardziej świadomi tego, że należy lepiej zadbać o swoją prywatność. Tylko jak to zrobić? Na przykład wykorzystując szyfrowanie.
Jedną z organizacji, która wzięła na swoje barki ciężar walki o prywatność, była I E T F, czyli Internet Engineering Task Force. To między innymi oni odpowiadają za stworzenie standardów, których potem wszyscy używamy w sieci. Pierwszą, chyba najistotniejszą zmianą było wprowadzenie definicji, że niechciane monitorowanie transmisji danych jest atakiem. Pozwoliło to jasno określić, że tworzone od tej pory standardy mają takim atakom przeciwdziałać już na etapie projektowania. Oczywiście w miarę możliwości. Jednym z takich dopracowanych protokołów jest T L S, czyli Transport Layer Security, szeroko wykorzystywany do szyfrowania komunikacji. W obecnej używanej jego wersji dokonano wielu poprawek, eliminując znane błędy, rozszerzając zakres tego, co jest szyfrowane oraz usuwając wsparcie dla niezbyt bezpiecznych i przestarzałych funkcji. I jest to bezpośrednie następstwo rewelacji Snowdena. Czy prace zostały zakończone? Jeszcze nie, ale podobno jesteśmy na ostatniej prostej. Zostało nam choćby wprowadzenie na szeroką skalę między innymi T L S E C H, czyli Encrypted Client Hello. O co chodzi? Nadal część komunikacji pomiędzy klientem a serwerem, szczególnie na samym jej początku, musi odbywać się w postaci nieszyfrowanej. Nie ma to wpływu na bezpieczeństwo późniejszej wymiany danych, ale jest w stanie zdradzić komuś podsłuchującemu tożsamość stron chcących nawiązać połączenie. Pozwala to pomimo szyfrowania sprawdzić, kto z kim w ogóle rozmawia, co często jest bardzo cenną wiedzą i w zupełności wystarczającą, aby sporo się dowiedzieć. Szerokie wprowadzenie E C H ma rozwiązać ten problem i podnieść nasze bezpieczeństwo. Dlaczego wciąż nie korzysta się z niego wszędzie? Bo potrzeba jeszcze szyfrowania komunikacji z serwerami D N S, a to kolejne pole, na którym dokonaliśmy w ostatnich latach sporego skoku, ale jeszcze nie dotarliśmy do mety. No bo nie chodzi przecież o podsłuchiwanie samej treści komunikacji. Sam fakt, że ktoś z kimś rozmawia, też jest cenną informacją. Nie chcemy przecież, żeby ktoś postronny był w stanie sprawdzić adresy wszystkich internetowych serwisów, które odwiedzamy. A tak często niestety się dzieje. Kiedy wpisujemy w przeglądarce adres jakiejś strony, na przykład śmieszne kotki kropka com, to tłumaczony jest on na adres I P w postaci liczb prostych do przetworzenia dla komputerów. Odpowiada za to usługa D N S, która domyślnie nie jest szyfrowana. Stąd potrzeba rozwoju mechanizmu D O H, czyli D N S over H T T P S, tak aby wszystkie zapytania do D N S-ów, czyli dla uproszczenia takich internetowych książek telefonicznych, też były szyfrowane. Jego szerokie wdrożenie niestety jeszcze trochę potrwa, bo niestety wymaga to koordynacji działań właścicieli domen, a nie każdy ma świadomość, że warto, a innym się po prostu nie chce. Tak, mowa o tym całym szyfrowaniu. Pojawiło się już tych pięć magicznych literek, H T T P S, ale pewnie pamiętacie, że większość odwiedzanych przez was w dwa tysiące trzynastym roku stron wcale nie wspierała szyfrowania. Takie banki czy maile to jeszcze może, ale jakieś blogi o gotowaniu? Gdzie tam? Każdy w sumie mógł zobaczyć, że szukacie przepisu na ciasto do pizzy z ananasem.
A dziś ciężko już powoli znaleźć serwis, który nie wspiera szyfrowanego połączenia. Jak do tego doszło? Wiem. Duża w tym zasługa inicjatywy Let's Encrypt, która od dwa tysiące piętnastego roku prężnie działa na rzecz całkowitego wyeliminowania nieszyfrowanego ruchu z internetu. A podwaliny pod to wszystko ułożyło właśnie I E T F swoim protokołem ACME, czyli Automated Certificate Management Environment, co pozwoliło znacznie uprościć cały proces. Dzięki czemu nie tylko łatwo, ale i bez ponoszenia dodatkowych jakichś większych kosztów można zapewnić szyfrowaną komunikację. Jednak nie tylko komunikacja ze stronami internetowymi wymaga przecież szyfrowania. Czy wiecie, że serwery pocztowe jeszcze wcale nie tak dawno temu rozmawiały pomiędzy sobą czystym tekstem? Nawet kiedy my do komunikacji z nimi korzystaliśmy z szyfrowanego połączenia? Szok, niedowierzanie, miliony pytań bez odpowiedzi. No i teraz, jeżeli nasz rozmówca po drugiej stronie internetowego łącza korzystał z innego dostawcy poczty niż my, to dysponując odpowiednimi środkami, można było wejść pomiędzy takie dwa serwery i w gąszczu tych wszystkich maili jakoś wyłuskać naszą wiadomość. Tak właśnie działa atak kategorii Man in the Middle. Nie jest on wcale prosty do przeprowadzenia dla zwykłego śmiertelnika, ale będąc trzyliterową agencją z nieograniczonymi środkami, to bułka z masełkiem albo bananem. To jednak zmieniło się wraz z wejściem do szerokiego użytku protokołu M T A S T S, czyli Mail Transfer Agent Strict Transport Security, który stał się praktycznie standardem. Aktualnie zdecydowana większość wymienianych pomiędzy serwerami maili korzysta z szyfrowanych połączeń i nie są one już tak łatwe do podsłuchania. Następna kwestia, która łatwo ulegała od zawsze podsłuchom, to fizyczne adresy naszych interfejsów sieciowych, czyli adresy M A C. Latami pozwalały one na identyfikowanie konkretnych urządzeń, a tym samym nas, ich użytkowników, w bardzo szerokim zakresie. Co istotne, również kiedy zmienialiśmy sieć, do której byliśmy połączeni. Mając przy sobie telefon z Wi-Fi, nie potrzeba wiele zachodu, aby monitorować każdy nasz ruch. Potrzebne było wiele pracy po stronie instytucji standaryzujących oraz producentów sprzętu i oprogramowania, aby losowa zmiana adresów M A C nie zakłócała w żaden sposób prowadzonej komunikacji. Dzisiaj nie dziwi nas już opcja anonimizacji połączenia przez Wi-Fi w naszych telefonach, ale dziesięć lat temu byłoby to nie do pomyślenia. Chociaż co bardziej pomysłowi mieli wtedy zdecydowanie łatwiej korzystać bez opłat z teoretycznie płatnych hotspotów oferujących tylko kilkanaście darmowych minut albo megabajtów. Co chwila zmieniali swój adres M A C, udając tym samym nową osobę. Sam kiedyś testowałem na przykład w samolocie i działało bez zarzutu. Mamy też zdecydowanie większą świadomość, że możemy korzystać z V P N-ów. W sumie nawet trochę zbyt wysoką, bo wciskane są one nam na każdym kroku, nawet obiecując rozwiązywanie problemów, do których rozwiązywania wcale nie zostały stworzone.
I E T F i inni zainteresowani w efekcie rewelacji Snowdena, ale nie tylko, co trzeba uczciwie przyznać, wiele zrobili przez ostatnie lata na rzecz ograniczenia nieszyfrowanej komunikacji w internecie. Podniosło to na pewno nasze bezpieczeństwo oraz utrudniło jednoznaczną identyfikację każdego w sieci, troszcząc się bardziej o naszą prywatność. Tylko czy aby na pewno? Ciężko jest zmierzyć wpływ tego, co ujawnił Snowden, na internet i prawa człowieka. O ile na warstwie samej komunikacji rzeczywiście szpiegowanie nas jest trudniejsze niż kiedykolwiek i potrzeba znacznie większych środków, aby uzyskać podobne efekty co dziesięć lat temu, to efektem wcale nie jest poprawa naszego bezpieczeństwa w sieci, ani poczucia prywatności. Po prostu metody inwigilacji uległy zmianie. Udało się przecież zrobić całkiem sporo dobrej roboty przeciwko szpiegowaniu nas przez rządy. Jednak w kwestii profilowania i inwigilacji przez korporacje, szczególnie reklamowe, totalnie jako branża polegliśmy na tym froncie. Zbieranie danych, aby wyświetlać nam spersonalizowane reklamy, przerosło o rząd wielkości rzeczy, o których mówił Snowden. I jest to bezpośrednie zagrożenie dla idei, na których opierał się od początku internet. Takie F B I już nie musi wcale samo mozolnie zbierać informacji o nas. Może je po prostu kupić na wolnym rynku. I E T F wprost przyznaje, że to istotny problem, ale to po prostu nie jest ich dziedzina. Nie mogą przecież zrobić nic z tym, że oddajemy swoje dane na własne życzenie, choćby w zamian za dostęp do mediów społecznościowych. W efekcie mamy gorszy internet niż mieliśmy wcześniej, ale zupełnie nie z powodów, których się dziesięć lat temu najbardziej obawialiśmy. W dodatku co i rusz słyszymy o zakusach różnych władz na całym świecie, chcących osłabiać mechanizmy szyfrowania albo nawet pozbawić nas możliwości bezpiecznej i prywatnej komunikacji. Dobrze byłoby nie przegrać tej nierównej walki. Rewelacje Snowdena pozostają chyba największą wpadką w historii amerykańskich służb, taką obsekową w sensie. Bo przecież jakim cudem, pomimo wielu warstw cebulki bezpieczeństwa, udało się je wynieść jednemu kolesiowi? Zresztą szansa na to, że Snowden był pierwszy i jedyny, w sumie jest niewielka. Po prostu on akurat poszedł z tym do mediów. Kto wie, kto wcześniej miał do tego wszystkiego dostęp i komu to przekazywał. Oczywiście to nie wszystko, czego dowiedzieliśmy się z upublicznionych dokumentów N S A. Sporo tam o kryptografii, czy o tym, jak deanonimizować użytkowników Tora za pomocą egocentrycznej żyrafy. Tak, wszystko musi mieć przecież swój kryptonim. Dajcie znać w komentarzach, czy o jakimś fragmencie tej historii chcielibyście dowiedzieć się więcej. Czy Snowden chciał wyrządzić Ameryce krzywdę? Szeroko znany i szanowany w świecie cyberbezpieczeństwa Bruce Schneier, będący jedną z pierwszych osób, która uzyskała dostęp do dokumentów wyniesionych z N S A, jest pewien, że nie.
Dla jednych zdrajca, dla innych bohater i bojownik o wolność. Ja chyba nie podejmę się oceny i pozostawię ją wam, drodzy widzowie, ale na pewno nie można mu odmówić, że przysłużył się temu, że część ludzi przestała ślepo ufać technologii i zaczęła nieco bardziej uważać na to, co i gdzie mówi. Bo niby człowiek wiedział, ale jednak się łudził, że nie słuchają. Co robić i jak żyć? Wraz z upływem lat Snowden oraz opublikowane przez niego dane stawali się coraz mniej istotni. W końcu dane z tego wycieku pozostają takie same, a świat wokół nas zmienia się cały czas. Podobnie jest zresztą z wiedzą Snowdena. Wszystko, co wiedział, stało się już prehistorią, a on, chcąc czy nie chcąc, stał się symbolem. Czy wciąż szeroko podsłuchuje się komunikację? A czy to w sumie istotne? Po prostu korzystaj wszędzie, gdzie tylko możesz, z szyfrowania, choćby w komunikatorach. Unikaj rozwiązań, które szyfrowania end-to-end nie wspierają, szczególnie z jakichś wynalazków o zamkniętym źródle oferujących złote góry. To przeważnie źle się kończy, co potwierdza ostatnia drama z iMessage na Androidzie w roli głównej. Czy poprawa i upowszechnienie szyfrowania sprawia, że jesteśmy bezpieczniejsi? Tak, ale nie oznacza to wcale, że bezpieczni w pełni. Wraz ze wzrostem świadomości użytkowników zmianom też uległy metody stosowane przez szpiegujących. Dzisiaj prościej i taniej jest atakować urządzenia końcowe, wykorzystując różnorakie podatności. Dowiedzieliśmy się o tym już kilka lat po rewelacjach Snowdena, kiedy to grupa The Shadow Brokers opublikowała wyciek danych rzekomo również z N S A. Dokładnie na takiej zasadzie działał też przecież niesławny Pegasus, czy też inne predatory. Dlatego aktualizuj zawsze oprogramowanie systemowe na swoich urządzeniach do najnowszych dostępnych wersji. Dzięki temu będziesz nieco trudniejszy do złamania. I to już wszystko na dziś. Tymczasem dziękuję za waszą uwagę i do zobaczenia!